Zadanie. Dany jest trójkąt równoramienny o wierzchołkach A B C. Jego ramiona mają długość dziesięć centymetrów. A C równa się B C równa się dziesięć centymetrów, zaś obwód trzydzieści dwa centymetry. Oblicz jego pole oraz wszystkie jego wysokości, jeśli wysokość poprowadzona z wierzchołka C wynosi osiem centymetrów. Wykonajmy na początku rysunek trójkąta równoramiennego A B C o ramionach dziesięć i dziesięć centymetrów, a z wierzchołka C jest poprowadzona wysokość osiem centymetrów. Z faktu, że obwód jest równy trzydzieści dwa centymetry, wynika, że podstawa jest równa dwanaście centymetrów. Dlaczego? Jeśli od trzydziestu dwóch odejmiemy dwa ramiona, czyli w sumie odejmiemy dwadzieścia, pozostanie nam na podstawę dwanaście centymetrów. Teraz możemy przejść do obliczenia pola naszego trójkąta. Wzór na pole jedna druga A razy H. jedna druga to jedna druga, A, jak widzisz, to jest dwanaście, a osiem w zadaniu była podana ósemka, czyli osiem centymetrów to jest wysokość poprowadzona z wierzchołka C. jedna druga z dwunastu to sześć, sześć razy osiem to czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. Mamy obliczone już pole. Teraz wystarczy obliczyć dwie pozostałe wysokości naszego trójkąta. To jest trójkąt równoramienny, zatem te dwie wysokości, które teraz obliczymy, będą miały taką samą długość, ale po kolei. Zaznaczamy wysokość. Z punktu A prowadzimy wysokość pod kątem prostym do ramienia. Jest to nasze H dwa. I teraz jak obliczyć H dwa? Masz wzór na pole. P równa się jedna druga A razy H. I zwróć uwagę, że masz w tym wzorze już pole. Obliczyłeś pole, to jest czterdzieści osiem. Czyli w miejsce literki P wstawiamy czterdzieści osiem. jedna druga jest przepisywana, zaś A to jest nasza nowa podstawa. No, naszą nową podstawą jest tym razem prawe ramię naszego trójkąta, czyli ta oto dziesiątka. A H dwa to jest właśnie czerwona wysokość poprowadzona do podstawy dziesięć. czterdzieści osiem przepisujemy, jedna druga z dziesięciu to pięć, H dwa przepisaliśmy. I teraz obydwie strony dzielimy na pięć. pięć podzielić na pięć to jeden, czyli zostaje nam tutaj jeden H dwa, czyli po prostu H dwa, a czterdzieści osiem podzielić na pięć to jest dziewięć przecinek sześć centymetra. Kolejna wysokość, zaznaczona niebieskim kolorem na rysunku, ma taką samą długość jak H dwa, ponieważ jest to trójkąt równoramienny.
Dajemy odpowiedź. Pole trójkąta wynosi czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych, zaś jego wysokości mają długość dziewięć przecinek sześć centymetra, dziewięć przecinek sześć centymetra oraz osiem centymetrów.